Przechodzimy do punktu jedenastego. Podjęcie uchwały w sprawie rozwiązania Straży Gminnej w Choczewie. Proszę, panie burmistrzu.
No, cieszę się bardzo, że po wielo, wielo, wielokrotnym głosowaniu i próbie jakby odnowy Straży Gminnej, uważam, że gmina jest mała i nie stać nas na Straż Gminną. Potrzebujemy tak naprawdę policjantów w czasie sezonu. Myślę, że będzie to inaczej funkcjonowało. Wreszcie będziemy mieli czyste ręce. Może ktoś kupi radar, a jak ktoś z Państwa chce radar, to chętnie sprzedam. I cieszę się, że w końcu dojrzeliśmy do tego. To jest duża satysfakcja. Może nieraz potrzeba kilkanaście razy głosować. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze ma uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Proszę odczytać.
Uchwała Rady Gminy Choczewo z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie rozwiązania Straży Gminnej w Choczewie. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu czwartego ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o strażach gminnych, po zasięgnięciu opinii komendanta wojewódzkiego Policji w Gdańsku Rada Gminy Choczewo uchwala co następuje. Paragraf pierwszy punkt pierwszy. Rozwiązuje się Straż Gminną w Choczewie funkcjonującą w strukturze organizacyjnej Urzędu Gminy Choczewo. Punkt drugi. Termin rozpoczęcia likwidacji Straży Gminnej w Choczewie wyznacza się na dzień wejścia w życie niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Termin zakończenia likwidacji ustala się do dnia trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące piętnastego roku. Punkt czwarty. Do dnia zakończenia likwidacji Straż Gminna prowadzi dotychczasową działalność zgodnie z ustawą z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o strażach gminnych. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Choczewo. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść ręki.